Przedziwne i dla mnie to nie do końca zrozumiałe. Jeszcze nie jest przerobiono na pomnik archeologiczny.
Z pięknymi włosami długimi, pokaż o tak.
To jest kropka, to jest pies archeologiczny nie dlatego, żeby lubiła archeologię, bo jej nie cierpi, natomiast została znaleziona podczas wykopalisk archeologicznych na zamku w Ełku. Zdarzało się tak, że poszukiwacze mieli frajdę z moich badań, a zdarzało się odwrotnie, że zapraszali mnie na swoje poszukiwania i ja miałem z tego ogromną frajdę. I tak widać było, że samica mniejsza tam z tyłu została, a samiec podpłynął tak, jakby chciał trochę albo sprawdzić, albo mnie przestraszyć. No i podpłynął na jakieś tam 5 metrów do mnie i znowu zawrócił, nie? Bo ja się nie ruszałem.